Cześć! Chciałam zapytać, czy udało Ci się już zapisać na jakieś zajęcia sportowe po kwarantannie? Jeżeli jeszcze nie, to zapraszam Cię na zajęcia Nordic Walking, które będą odbywać się przy pętli w Małym Płaszowie, tuż za kościołem przy Górce. Ja nazywam się Mirosława Pluta, jestem instruktorem Międzynarodowej Szkoły Leki właśnie w Nordic Walking i nauczę Cię tego, jak należy prawidłowo chodzić właśnie techniką Nordic Walking. Mam już duże doświadczenie w tej dziedzinie, prowadzę te zajęcia już od 6 lat, właśnie tutaj w Płaszowie. Jak pamiętasz, 2 lata temu był taki wielki projekt budżetu obywatelskiego. Chodziliśmy w Płaszowie w takich pomarańczowych kamizelkach. To właśnie ja byłam instruktorem w tym projekcie. Pokażę Ci teraz, dlaczego warto jest przyjść na lekcję z instruktorem. Popatrz. Nie musisz kupować kijków, ja mam swoje kijki, mogę Ci je wypożyczyć. Mam taką specjalną rękawiczkę, oczywiście Ty nie musisz na początek mieć takich kijów. Tutaj jest pasek zamontowany do tego właśnie kija i do tego jest doszyta rękawiczka. I teraz, żeby chodzić prawidłowo właśnie tą techniką, to należy mieć odpowiednie kije. Na początek ja Ci je wypożyczę, żebyś sobie zobaczył, czy te kije i czy w ogóle ten rodzaj sportu odpowiada właśnie Twojej osobowości, Twojemu stylowi życia i Twojemu stanowi zdrowia. Popatrz, na czym to polega. Pokażę Ci jeden taki ruch, żebyś zobaczył, jaka jest różnica. Mam w ręku kij, tak? I teraz my będziemy uczyć się, jak wyrzucić kij i go tu przechwycić i z powrotem i w ten sposób, tak? I tak będziemy się uczyć, żebyś mógł prawidłowo chodzić. Dla kogo szczególnie polecam tego rodzaju zajęcia? Jeżeli jesteś osobą, która boryka się z bólami w stawach, szczególnie w stawach kolanowych, biodrowych. Dzisiaj bardzo dużo osób wybiera się na operację endoprotezy. Zanim to zrobicie, zanim dostaniecie się do lekarza, zapraszam Was na zajęcia. Może jeszcze uda się coś zrobić, odbudować maść stawową, żeby nie trafić na stół operacyjny. Dla kogo jeszcze? Dla wszystkich osób, które mają astmę, które mają problemy z układem krążenia, osoby z depresją. Nawet jeżeli jeszcze nie masz zdiagnozowanej depresji, ale czujesz niepokój, lęk, nie umiesz sobie zorganizować dnia, przez palce przecieka ci czas, to zdecydowanie takie zajęcia są dla Ciebie.
Będzie oczywiście reklama, ja tutaj współpracuję z Centrum Aktywności Seniora, ale te zajęcia nie są tylko dla seniorów. Moim zdaniem są to zajęcia dla osób, które mają dzisiaj około 40 lat i chcą poprawić swój stan zdrowia, a nie za bardzo mogą iść na jakieś zajęcia sportowe, ponieważ czują się źle i boją się, nie wiedzą, czy podołają, nie chcą kupować karnetów, albo wstydzą się, bo na przykład na siłowniach są osoby, które mają pięknie wymodelowaną sylwetkę i boisz się iść w takie towarzystwo, to przyjdź do nas, będzie fantastycznie, ja nauczę Cię właśnie tej techniki i będziesz później mógł sam uprawiać sport, w ogóle już nic za to nie płacąc. Także do usłyszenia, czekam na Twoją wiadomość. Pa, cześć, Mira.